Witam Was w odcinku pokazowym. Gramy w Rogue Tower. Jest to gra Tower Defense, ale jest naprawdę bardzo ciekawa i chciałem pokazać. A więc tak, mamy tutaj do wyboru cztery opcje. Z ilu kierunków nadciągają przeciwnicy? Od 1 do 4, wiadomo, im więcej, tym ciężej. Zaczniemy na dwóch, żeby rozgrywka troszkę potrwała, ale nie za długo. Tak, mając tylko jedną drogę do naszej wieży, łatwo byłoby się bronić i odcinek mógłby trwać naprawdę, naprawdę sporo. Ja chcę, żebyś tak w miarę sensownie zakończył. A więc tak, na początku możemy stawiać tylko balisty i wybieramy tutaj, w którym kierunku poszerzymy nasze włości. Warto stawiać przy domkach wszelakie budowle, bo to nam zapewnia pasywnie co rundę jedną sztukę złota. Nie za dużo, ale zawsze coś. Dajmy sobie tak i tutaj. I może jeszcze jedną tu. I zacznijmy od tego kierunku. Ok, po każdej wygranej rundzie możemy sobie wybrać jakieś ulepszenie albo jakiś nowy budynek. Czy coś nam tu się przyda? Jak gra polega w dużej mierze na RNG. Jaka mapa, jaki teren nam się wylosuje, to ma bardzo duży wpływ. A po drugie, jakie ulepszenia dostaniemy, to też ma duży wpływ. Na przykład my tutaj nie mamy ewidentnie najlepszego, które zapewnia więcej złota za zabicie przeciwników. Ale weźmy sobie być może piłę. Powiększmy teraz z tej strony. Okay, na razie to, co mamy, nam wystarczy. Ok, tutaj mamy tak, trującą wieżyczkę, to sobie odblokujemy. I dajmy być może już po jednej baliście troszkę dalej. Ok, poszerzajmy dalej. Spoko, tu mamy domek. Od razu przy nim też sobie postawimy balisty. O, właśnie o to mi chodziło. Tak, plus 2 złota za zabicie przeciwnika. Powiększamy teraz tutaj. Drzewa możemy ścinać, dostajemy troszkę złota. Nie za dużo, ale zawsze coś. Tutaj warto by jeszcze wieżyczkę wpakować. Okej. Jakie ulepszenie teraz? Moździerz. Weźmy sobie moździerz. Postawmy go może gdzieś tutaj. Okej, w razie czego może z dwóch kierunków atakować. Dajmy wieżyczkę, tak, z trucizną. Ona zużywa manę, więc będziemy musieli niedługo tę manę zdobywać. Postawmy sobie priorytet przeciwników z tarczami, ponieważ trucizna bardzo dobrze działa właśnie na tarczę. Okej, znowu to, świetnie. Tutaj też byśmy dali sobie to jedno.
Ok, i wizualnie gra jest bardzo ładna. Muzyczka swoją drogą jest fajna, ale tak, najbardziej to, co przyciąga, to właśnie wizualizacja, szczególnie tych efektów trucizny. Ale są też inne efekty, których będziemy oczywiście potem używać. Obrażenia do zdrowia, niekoniecznie. Tak, mamy problem z pancerzem, nie mamy za bardzo nic na to. W takim razie weźmy sobie ulepszenie do piły, postawimy po jednej pile. Na razie dajmy tutaj. Ok, tutaj po prostu na najbliższą osobę. Mamy kolejny domek. A tak, trzeba będzie tu jeszcze piłę postawić. Przy okazji piła nakłada efekt krwawienia. I za każdym razem, kiedy postawimy jakąś wieżyczkę, to kolejna budowa wieżyczki jest droższa, więc trzeba mieć to oczywiście na uwadze. Okay, dajmy jeszcze jedną balistę, żeby mieć pewność, że ich zabijemy. Okej. Co teraz? Większe krwawienie. To niekoniecznie. Nie mamy niestety zbyt dobrych ulepszeń, to jest duży problem. Dobra, więcej krwawienia, niech będzie to. Zwiększmy teraz tutaj. Możemy dać jeden moździerz. I tu jeszcze jedną balistę walnijmy. I zbieramy teraz na piłę w tym miejscu. Już tak, wszędzie chcemy mieć krwawienie, wszędzie chcemy mieć truciznę i wszędzie chcemy mieć jeszcze efekt podpalenia, którego na razie nie mamy odblokowanego. Ok, balisty, większe obrażenia do pancerza, to właśnie chcemy. Powiększmy tutaj. Ok, tutaj ładnie droga zakręca. Czy ta balista tak będzie miała zasięg? Ok, nie taki dobry, jakbyśmy chcieli. Dobra, ewidentnie z tej strony przyda się ta piła, ale powinniśmy móc ją wykupić po tej fali. Tak, będziemy mogli, świetnie. Okay, jeszcze większe obrażenia do pancerza, być może obrażenia do tarcz. Na razie wrogowie tego nie mają, ale tak, niedługo będą mieli tego na potęgę. Zdajmy. I tę piłę możemy wpakować być może tutaj. Tak, ma całkiem ładny zasięg. I powiększymy może w takim razie teraz z tej strony. Drzewo możemy ściąć. I tu jest domek obudowany. Tutaj możemy teoretycznie jeszcze dostawić balisty albo moździerze, ale tak, nie będą mogły w pełni wykorzystać swojego zasięgu, więc spróbujmy zrobić to tutaj. Większe obrażenie do pancerza. Bo możemy zyskiwać manę z tych kryształków. Weźmy może ten bank many na początek. Okay, na razie go nie będziemy stawiać, ale potem się na pewno przyda. Okay, tutaj mamy jedną balistę.
Okej. I różnorodność przeciwników jest całkiem spora. Na razie mamy głównie jakichś wojowników, orki czy ogry i tarany. Ale potem będzie ich oczywiście dużo, dużo więcej. Dobra, ale idzie nam naprawdę dobrze. Mamy być może po jeszcze jednej wieżyczce z trucizną, albo moździerzy więcej. One nie są zbyt drogie. Okej, co my tutaj mamy? Okej, większe obrażenia tych miotaczy trucizny, spoko. Czy moździerz tutaj będzie miał dobry zasięg? Okej, teoretycznie może i tu, i tu strzelać, więc jest to całkiem dobre miejsce. Jakbyśmy dali jeszcze tutaj, okej, świetnie. Tak chcę oczywiście ustawiać wieżyczki, żeby mogła atakować jak najwięcej tras, żeby nie stały bezużytecznie. A tu możemy sobie jeszcze balistę dowalić. I na przykład jeśli tu postawimy coś, to będzie to mogło atakować jednocześnie tę drogę i tę drogę po lewej. Więc oczywiście takich rozwiązań chcemy jak najwięcej. Dobra, trucizna ładnie się trzyma, więcej pił mogłoby się przydać. Ale na razie idzie nam dobrze. Tak, przydałoby się troszkę więcej ulepszeń do balisty, jak na moje. Okay, obrażenia do zdrowia. Dobra, weźmy to. Gdzieś jeszcze jakiś dobry moździerz. Na razie powiększmy. Ok, tu dajmy piłę. Tak, może atakować tutaj i tutaj, czyli dwie trasy. Ma w zasięgu, świetnie. Dobra, dajmy tutaj balistę przy tym domku. Ok, też chyba tu się powiększy droga, więc będziemy mogli w tym miejscu gdzieś ustawiać nowe wieżyczki. Dobra, tu by się nam troszkę więcej przydało właśnie. Okej, dobra. Balisty mogą podpalać. To się przyda, ale też obrażenia do tarcz, to też byłoby dobre. Weźmy na razie to podpalenie mimo wszystko. Okej, nie jest to idealne ustawienie. Dajmy tu na razie moździerz. Okej. Czy może balista? Okej, może tak być. I z tej strony, żeby z tych domków troszkę więcej zyskać.
Okej, w ten sposób. Tutaj też postawmy. Okej, na razie idzie w miarę dobrze, ale tak czasem będzie coraz, coraz trudniej. Obrażenia do tarcz. Być może to faktycznie weźmiemy. Walnijmy sobie, nie, na razie nas na nic więcej nie stać. Powiększmy drogę na razie być może tu. Okay, to sobie walniemy z trucizną, tak, tu walniemy z trucizną. Dodajmy na razie balistę jedną. Idzie pierwszy boss. Tak, musimy go załatwić. On będzie nieco problematyczny. O kurde, trzyma się bardzo. Bo teraz tutaj na niego troszkę będzie ostrzału, ale jest bardzo blisko tutaj naszej bazy. Nie możemy pozwolić, żeby się tam dostał. Mamy kolejną balistę. Dawać go, dawać go. Ostro. O kurde, nie wiem, czy nie dojdzie przypadkiem. Dawać, dawać. Okej, został zabity w ostatnim <laughs> chyba milimetrze. Tak, mamy skrzynkę z niego. Okej, podpalanie przez balisty. Jeszcze większe. Dobra, czemu by nie? Jeszcze ci idą. Ale tak, już było blisko. Musimy wzmocnić tę prawą flankę. Co teraz? Balisty mogą zatruwać. Myślę, że tak, to sobie weźmiemy. Po więcej obrażeń do zdrowia. Weźmy na razie zatruwanie. Lubię ulepszenia balisty. Tutaj tak, dajmy sobie to do trucizny. Okej. Czy jakąś balistę jeszcze tutaj wpakujemy? Myślę, że tak może być. Okej. Bo teraz chyba w moździerze możemy zainwestować. Są względnie tanie. Dajmy sobie jeden tutaj. Dobra, tu już widzimy przeciwników z tarczami, które są tak bardzo wytrzymałe. Mamy sporo tej trucizny. Nasze balisty też zatruwają.
Dobra. Okej, i została ostatnia dwójka. Tak, trzeba nieco zwiększyć obrażenia do tarcz. Okej, wszystkie balisty mogą jeszcze wkładać krwawienie. Myślę, że z tego wszystkiego to będzie najlepsze. Walnijmy sobie być może kolejny moździerz. O tutaj. I na nic nas więcej aktualnie nie stać. Kolejno do trucizny możemy walnąć. Kolejny tutaj idzie boss. Trzeba wzmocnić znowu prawą flankę. I tu balistę. Okej, tak. Na lewej flance raczej jesteśmy bezpieczni. Ale na prawej to wygląda niepokojąco. I tutaj mamy już drugi raz bossa. Okej, ale powinniśmy sobie z nim poradzić. Dobra, kolejna skrzyneczka. Okej, obrażenia moździerzy, czemu by nie? Dobra, tych powoli też tu dobijamy. Okej, to w sumie ta lewa flanka też taka jakaś zbyt mocna nie jest. Dobra, większe obrażenie do pancerza. Myślę, że to mogłoby się przydać. Wtedy już o pancerz nie musielibyśmy się martwić. Tylko właśnie na tarczach się możemy skupić. To coś nastać na jedną balistę. Czy mamy dla niej jakieś dogodne miejsce? Być może tu? A nie mamy złota? Mamy złoto. Okej, może być tutaj. Płyniemy z tego kierunku. Okej. Dobra, chyba gdzieś tutaj piła by się bardzo przydała. Teoretycznie te dwie mają zasięg, więc może gdzieś dalej nieco. Tutaj jakiś moździerz. Okej, w ten sposób.
Okay, powoli nam się też mana wyczerpuje, więc musimy tak postawić bank many, żeby nieco przyspieszyć jej zdobywanie. Walimy sobie właśnie tutaj koło tych domków, żeby przy okazji na tym zarobić odrobinkę. Okej. Więcej złota, tak, to jest ważna rzecz. Inwestycja w przyszłość. Na razie dajmy tu kolejne. Tu gdzieś może damy jeszcze moździerz. Okej, w ten sposób. Dobra, i teraz chyba najlepiej postawić właśnie piłę gdzieś tutaj. Jak trucizny, dobra, całkiem sporej nakładamy. Trucizny mogłoby być nieco więcej. Też jakiś jest chyba mini-boss tym razem. Powinniśmy sobie z nim poradzić. No świetnie, skrzyneczka. Nie pogardzimy. Większe obrażenie do tarcz. Tak, weźmy sobie to, może w przypadku moździerzy bardziej. Okej. Większe obrażenia balist do tarcz. Tak, weźmy najpierw do tarcz. I tutaj sobie postawimy piłę. Ok, tu jest... Dobra, takie ustawienie może być. To jest portal, czyli tak, to dalej się nie rozciągnie, więc będzie szła tylko jedna droga, która też się może rozgałęzić, więc z powrotem może mieć dwie albo nawet więcej tych dróg. Dajmy sobie tutaj gdzieś truciznę. Ok, kolejny bank many postawimy. Nawet jeszcze jeden tutaj. Dobra, na razie idzie w porządku. I co teraz? Chyba najlepiej balistę.
Uniwersytet, do tego nie jestem przekonany. Obrażenia do zdrowia. To chyba warto wziąć teraz. Na wypadek jakiegoś bossa. Czy tu gdzieś moździerz pakujemy? Tu może byśmy dali to. Okej, ma ładny zasięg. Więc weźmy faktycznie to. Dobra, mamy tylko jedną trasę. Jest kolejny mini-boss. Dobra, być może kolejną balistę też tutaj gdzieś walniemy. Okej, tak. Nasza balista i zatruwa, i podpala, i nakłada krwawienie. Więc takie trzy fajne kolorki są przy każdym wystrzelonym bełcie. Wizualnie naprawdę moim zdaniem świetnie to wygląda. Okay, kolejna skrzyneczka. Okej, krwawienie z moździerzy. Dobra, weźmy to. Z tych trzech to to jest najlepsze. Wow, te moździerze też teraz bardzo ładnie strzelają. Osobiście jestem fanem jaskrawych kolorów w tego typu grach, więc dla mnie wizualnie to jest naprawdę super. Okej, dajemy radę, dajemy radę. Co teraz? Obrażenia do pancerza z balist albo do tarcz. Chyba bardziej do tarcz. Tak mi się wydaje. I co teraz? To jest po 1000, więc może na razie kolejnego nie dawajmy. Dajmy jedno do trucizny tutaj. Okay, w ten sposób. I jakiś moździerz jeszcze być może. Tutaj. Dobra, może być tutaj. Jeszcze jedną balistę bym walnął. Okej. Dobra, kolejny bank many przydałby się postawić. Dobra, już prawie. I tutaj. Dobra, obserwujmy, jak to wszystko wygląda. Dobra, w sumie tutaj gdzieś możemy też postawić piłę. Nie byłoby najgorsze rozwiązanie. Chyba że lepiej gdzieś tu może. Drugą najwyżej. Żeby dwie trasy miała w zasięgu. Okej, tutaj i tutaj. Dobra, myślę, że tak będzie w porządku. Kolejny bank many się przyda.
Okay, obrażenia do pancerza. To chyba nie jest jakiś duży problem. Okej. Opodatkujemy pobliskich nieumarłych. Zobaczmy to. Co to robi. Postawmy to. Czy gdzieś są dwa obok siebie na tym samym poziomie wysokości? Chyba nie. O, tu możemy. Zobaczmy. Nie czaję. Nie czaję za bardzo. Dobra, spróbujmy tego trochę więcej dać. To jest na wysokości, troszkę czasami ciężko to rozszyfrować. Dobra, w ten sposób. To ustawmy jeszcze dwa. Tutaj i tutaj. Zobaczmy na przykład, czy to nam coś da. Tak, 14 złota, czyli 100, dostajemy 14. Czy teoretycznie w kilka rund powinno to się zwrócić? Czy to warto brać? Może jeśli planuje się długą rozgrywkę i nie ma się problemów z pieniędzmi, to raczej tak, ale w innych przypadkach to raczej niekoniecznie. Dobra, to się za bardzo naprzód wysuwa. Kończy nam się mana, dajmy bank many, jeden i drugi. Ok, z tym powinniśmy sobie poradzić. Raczej żadnego bossa nie ma w tej rundzie. Okay, możemy zwiększyć obrażenia z trucizn. Albo zwiększenie szans na krytyczne obrażenia. Weźmy to. Weźmy to. Dobra, więcej banków many. Już mamy wszystko zabudowane. I teraz tu możemy się skupić w tym miejscu. Dobra. Co teraz? Co teraz? Spowalniamy przeciwników za 5% obrażeń balisty. Nie jakoś dużo. Większy zasięg. Większe obrażenia do zdrowia. Większe krwawienie. Być może większe obrażenia do zdrowia albo większy zasięg sobie weźmy. Ok, tu powiększamy. Czy tu możemy coś dać? Być może damy balistę sobie. Być może tutaj też.
O, naprawdę mamy mnóstwo kolorów na mapie. A tak, tu coś trzeba byłoby dać. Nie wiem, czy nie miotacz trucizn byłby dobry na tym wzniesieniu. Okay, już są dużo szybsi wrogowie niektórzy. Musimy to mieć na uwadze. Tu możemy walnąć balistę. Przy okazji nasze wieżyczki tak automatycznie zdobywają poziomy przy atakowaniu wrogów. Możemy też to sami zwiększyć. Ale raczej wolę, kiedy same zdobywają poziomy. A my wydajemy fundusze na co innego. Ok, południe bezpieczne, północ. Jeszcze troszkę wrogów idzie, ale ogólnie wygląda to bezpiecznie. Podajmy tutaj może w tym miejscu to trucizny. I w ten sposób. Dobra, tu może jeszcze jedną wieżyczkę walniemy, a raczej balistę dokładnie. Bo to wszystko jest de facto wieżyczką. Raczej tych nawiedzonych domów już nie będziemy stawiać. Okay, większe obrażenia balist. Albo do pancerza. Weźmy faktycznie większy zasięg. Ok, weźmy to. I dajmy sobie tutaj balistę, ok. Dobra, kolejne. I chyba tutaj gdzieś damy sobie piłę. Ok, jest kolejny boss. Bardzo dużo pancerza ma. W takim razie być może moździerz damy. O, tutaj. Tu jest jeszcze kolejny boss. Dobra. Zasięg jest ładny. Więc niech będzie tak. Tu być może damy moździerz. A gdzieś tu jeszcze balistę. W ten sposób. Okej. Bóg Król Ugi. Tak, jakiś tutaj ogr mumia. Bardzo wytrzymały. Tutaj ten jest daleko. A ten już jest tutaj coraz bliżej. Walnijmy kolejną balistę. Ja bałem się, że on może dotrzeć do celu. Spróbujmy tutaj ulepszyć obrażenia do pancerza. Żeby ten pancerz szybko zdjąć. To chyba zbyt wiele nie dało niestety. Dawać, dawać. O kurde, to jeszcze się przydupasy pojawiły. Ja bałem się, że możemy tego nie załatwić.
Do zdrowia obrażenia. Dawać, dawać. O kurde, on przejdzie niestety. Okej, tak. Porażka. Ale na północy sobie dobrze poradziliśmy. Na północy sukces. Okej. Nowy rekord chyba. Tak myślę. Dobra, także mniej więcej o to chodzi w tej gierce. Wiadomo, im więcej ścieżek, tym trudniej, a im mniej, tym łatwiej. Też zdobywamy doświadczenie po każdej rozgrywce i możemy sobie tutaj ulepszać niektóre rzeczy. Na przykład mamy permanentne ulepszenia. Na przykład na stałe zwiększyć zdrowie głównej wieży o 1, czy tak to jest bardzo mało, ale zawsze coś, zawsze coś. Albo możemy też wykupywać tutaj na przykład ulepszenia do kart, które mogą nam się wylosować. Czyli na przykład w przypadku balist tu mamy krwawienie, mamy też zwiększony zasięg, mamy na przykład tak, tutaj inne ulepszenia i to wszystko, które nam się losuje między rundami, to musieliśmy odblokować najpierw w tym ekranie. Także na tym etapie już wszystko, co najważniejsze, co chciałem, to mam, więc losowo sobie klikam. Gierka naprawdę bardzo prosta, bardzo przyjemna, relaksująca. Od bodajże 30 rundy doszliśmy do 25 obecnie. Od bodajże 30 rundy zmienia się soundtrack. Jest naprawdę bardzo fajny i przyjemny dla ucha. Także polecam wypróbować. Gierkę można tanio wyłapać na jakiejś przecenie na Steamie. Jeśli oczywiście ktoś lubi gry Tower Defense. Według mnie jedna z lepszych tego typu. No dobra, na dzisiaj to byłoby tyle. Chciałem tylko zaprezentować wam tę gierkę. Dajcie znać, co o niej myślicie. Raczej nie przewiduję kolejnych odcinków, ale jeśli bardzo byście chcieli, to napiszcie, to pomyślimy. Także jeszcze raz wielkie dzięki wszystkim za uwagę. No i do usłyszenia i do zobaczenia kolejnym razem.